Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Meczowe relacje i komentarze obfitują w batalistyczne porównania. Czytamy o bitwach, wojnach, kampaniach i tak dalej, i tak dalej. Jednak wydarzenia, które przeszły do historii jako wojna futbolowa, nie były tylko przenośnią. To autentyczny konflikt militarny Salwadoru z Hondurasem, którego przyczyną miał być mecz piłkarski pomiędzy narodowymi drużynami tych krajów. Poznajmy bliżej tę historię, którą swoją książką rozsławił w Polsce słynny reportażysta Ryszard Kapuściński. Dzień dobry, futbol bez cenzury, a dzisiaj o wojnie futbolowej, czyli o konflikcie pomiędzy Hondurasem a Salwadorem, którego początków można szukać właśnie w meczu piłkarskim. Ale czy faktycznie tak było, czy może coś więcej za tym się kryje? Oczywiście odpowiedź poznacie w dzisiejszym materiale. Chciałbym jeszcze podziękować dziesięciu najnowszym osobom, które pozostawiły subskrypcję na kanale. Oczywiście nowe osoby, które tutaj trafiły po raz pierwszy, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj. I także dodam, że od dzisiaj rejestrując się z kodem FOOTBREAK na stronie BETFAN zyskujecie darmowe doładowanie o wartości aż sześćdziesiąt złotych. Polecam i link ze szczegółami w opisie. Mecz, od którego wszystko miało się rozpocząć, został rozegrany piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Jednak tamtego roku Salwador i Honduras mierzyły się na boisku aż trzykrotnie. Za każdym razem atmosfera była gorąca, gdyż stosunki na linii San Salvador-Tegucigalpa były bardzo napięte. Obie reprezentacje marzyły o awansie na mundial w Meksyku. W pierwszej fazie eliminacji wygrały swoje grupy. Honduras wyprzedził Jamajkę i Kostarykę, a Salwador okazał się lepszy od Surinamu i Antyli Holenderskich. W drugiej rundzie zaplanowano dwumecze na specyficznych zasadach. Liczyły się tylko wygrane, bez względu na ich rozmiary. W razie gdyby obie drużyny zwyciężyły po jednym meczu, decydowało trzecie spotkanie na neutralnym gruncie. Od początku rywalizacji towarzyszyło napięcie polityczne. Spór pomiędzy oboma krajami spowodowany był sprawą osadnictwa salwadorskich rolników na terenach przygranicznych po stronie honduraskiej. Honduraski rząd, ale i duzi posiadacze ziemscy skupieni wokół Krajowej Federacji Rolników i Hodowców Podejmowali działania mające na celu zmuszenie salwadorskich imigrantów do opuszczenia kraju. Wojskowe władze Salwadoru obawiały się natomiast, że powrót dużej liczby ubogich, pozbawionych ziemi chłopów może wzmóc żądania przeprowadzenia reformy rolnej, parcelacji majątków wielkich posiadaczy ziemskich, a nawet spowodować rozwój partyzantki antyrządowej. Biorąc pod uwagę tak napiętą atmosferę, losowanie drugiej rundy eliminacji mundialu można uznać za bardzo pechowe. Pierwszy mecz odbył się w stolicy Hondurasu, Tegucigalpie, ósmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Już wówczas piłkarze gości odczuli na własnej skórze wrogość miejscowej ludności, podsycaną między innymi przez media, i to te po obu stronach granicy. Gracze z Salwadoru nie mieli szans, by wypocząć przed meczem. W nocy przed ich hotelem zgromadzili się lokalni kibice. Wybijali szyby w hotelowych oknach, uderzali w blachy, odpalali petardy hukowe. Zmęczeni i przestraszeni piłkarze Salwadoru głównie bronili się na boisku przed atakami rywali, ale ostatecznie przegrali po jedynym golu strzelonym w osiemdziesiątej dziewiątej minucie przez Leonarda Wellsa. Salwadorczycy przed powrotem do kraju zostali jeszcze opluci i zwyzywani na lotnisku. W rozgrywanym tydzień później rewanżu u siebie Salwador musiał wygrać. Zwiększało to emocje do atmosfery podgrzewanej tym, co spotkało piłkarzy w Tegucigalpie. Salwadorscy kibice nie chcieli rewanżu, chcieli zemsty. Oni także wybrali się więc pod hotel, w którym zamieszkali piłkarze rywala i swoim zachowaniem przebili fanów z Hondurasu. Jak pisał w swojej książce Ryszard Kapuściński, wrzeszczący tłum kibiców wybił wszystkie okna w hotelu, wrzucając do środka tony zgniłych jaj, zdechłych szczurów i cuchnących szmat. Następnego dnia piłkarze gości zawiozły na stadion specjalne opancerzone pojazdy. Wynajęcie ich było bardzo dobrą decyzją, bowiem przez całą drogę konwojowi towarzyszył wściekły tłum. Oliwy do ognia dolali jeszcze organizatorzy meczu. Zamiast flagi narodowej Hondurasu wciągnięto bowiem na maszt starą brudną ścierkę. Flagę natomiast ostentacyjnie spalono. Gdy odgrywano hymn gości, zagłuszył go przeraźliwy koncert gwizdów. Na boisku lepszy był Salwador, który przerażonych rywali rozbił trzy do zera. Kto wie zresztą, co by się wydarzyło, gdyby wynik był odwrotny. Przyznał to sam selekcjoner kadry Hondurasu, Mario Griffin, który wręcz z ulgą powiedział: Jesteśmy strasznie szczęśliwi, że przegraliśmy ten mecz. W przeciwnym razie na pewno nie uszlibyśmy z życiem jako drużyna i kibice. Po meczu miejscowi kibice rozpoczęli prawdziwe polowanie na tych fanów z Hondurasu, którzy odważyli się przyjechać na mecz do San Salvador. Niektórych kibiców goniono aż do granicy, odległej o ponad sto kilometrów. Tych, których złapano, brutalnie pobito, a ich samochody spalono.
Dziwić więc może fakt, że zginęły w nich tylko dwie osoby. Spłonęło natomiast ponad sto pięćdziesiąt samochodów. Kilka dni po meczu zamknięto całkowicie granice pomiędzy Salwadorem a Hondurasem. Na tym jednak sprawa się nie zakończyła. Najpierw rozstrzygnięto sprawy piłkarskie. dwudziestego szóstego czerwca na neutralnym terenie w Meksyku rozegrano trzeci, decydujący o awansie do kolejnej rundy mecz. Przed spotkaniem z salwadorskimi piłkarzami spotkał się prezydent Fidel Sanchez Hernandez. Apelował do zawodników, by zrobili wszystko, by wyjść z meczu zwycięsko. To już nie był bowiem tylko mecz piłkarski, lecz sprawa honoru kraju. Mecz był zacięty i pełen brutalnej gry. Ostatecznie po dogrywce wygrał Salwador trzy do dwóch. Jeszcze tego samego dnia oficjalnie zerwano stosunki dyplomatyczne pomiędzy krajami. czternastego lipca tego samego roku samoloty sił powietrznych Salwadoru dokonały nalotu na teren Hondurasu. Rywal, a właściwie od teraz już wróg, nie pozostawał dłużny i odpowiedział atakami na granicy. Ryszard Kapuściński w depeszy wysłanej do Polskiej Agencji Prasowej pisał tego dnia. Dzisiaj o szóstej wieczorem rozpoczęła się wojna Salwadoru z Hondurasem. Lotnictwo Salwadoru zbombardowało cztery miasta Hondurasu. Jednocześnie wojska Salwadoru przerwały granice Hondurasu, usiłując wedrzeć się w głąb kraju. W odpowiedzi na atak agresora lotnictwo Hondurasu zbombardowało ważniejsze obiekty przemysłowe i strategiczne Salwadoru, a siły lądowe podjęły działania obronne. Wojna była krótka, ale krwawa i brutalna. Zakończyła się zaledwie cztery dni później. Stąd też druga obok wojny futbolowej nazwa konfliktu wojna stu godzin. Tyle jednak wystarczyło, by w walkach zginęło według niektórych źródeł około sześciu tysięcy ludzi, a rannych zostało ponad piętnaście tysięcy. Nieco bardziej wiarygodne źródła mówią od ośmiuset do tysiąca zabitych po stronie Salwadoru i od dwóch tysięcy do dwóch i pół tysiąca po stronie Hondurasu. Starcia zakończyła interwencja Organizacji Państw Ameryki. Napięcie pomiędzy oboma krajami utrzymywało się jednak kilka lat. Traktat pokojowy, który formalnie zakończył wojnę, podpisano dopiero trzydziestego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Już po zakończeniu wojny Salwador rozegrał decydujące mecze eliminacji przeciwko Haiti. Tym razem także rozstrzygnęli sprawę w dogrywce dodatkowego spotkania na terenie neutralnym i zakwalifikowali się po raz pierwszy w swojej historii na Mistrzostwa Świata w Meksyku. Przegrali tam jednak wszystkie spotkania fazy grupowej z Meksykiem, Związkiem Radzieckim i Belgią, nie zdobywając ani jednej bramki.
Dziennikarz Luis Suarez całą tę tragiczną historię podsumował słowami: taka jest Ameryka Południowa. Granica między futbolem a polityką jest tam bardzo niewielka i z łatwością się rozmywa. Gracze przegranej drużyny często w prasie określani są jako zdrajcy. Duma ze swojego kraju i nacjonalizm są tam bardzo mocno zakorzenione. Nie można jednak bezpośrednio za wybuch wojny obwiniać wydarzeń piłkarskich. To, co działo się przy okazji spotkań reprezentacji Salwadoru i Hondurasu, było jedynie iskrą, która ostatecznie zapaliła beczkę prochu, na której siedziały władze obu krajów w wyniku konfliktów o przygraniczne tereny rolne. One spowodowały medialną i propagandową falę zarzutów w obu kierunkach, która znalazła swoje ujście przy okazji sportowej konfrontacji. Po obu stronach granicy gazety prowadziły kampanię oszczerstw i wyzwisk. Wyzywali się od hitlerowców, karłów, pijaków, sadystów, pająków, agresorów, złodziei i tak dalej. Robili pogromy i palili sklepy. Tak Ryszard Kapuściński opisywał stosunki pomiędzy krajami jeszcze przed eliminacjami. Futbol nie był więc bezpośrednią przyczyną konfliktu, jak to dzisiaj jest powszechnie znane. Być może jednak, gdyby nie doszło do ważnej potyczki boiskowej pomiędzy krajami, to wojna Hondurasu z Salwadorem by nie wybuchła, a napięcia rozładowano by w pokojowy sposób i bez przelewu krwi. Dziś podczas losowań do kontynentalnych eliminacji czy nawet europejskich pucharów stosuje się wyjątki polityczno-geograficzne. Nie mogą ze sobą grać drużyny na przykład z Ukrainy i Rosji, czy też z Armenii i Azerbejdżanu. Tego typu ingerencja polityki w piłkę nożną jest często krytykowana. Jednak wystarczy wspomnieć wydarzenia sprzed pięćdziesięciu dwóch lat, by uświadomić sobie, jak wielką tragedią może skończyć się piłkarska rywalizacja zwaśnionych państw. Jeśli zastosowanie odpowiednich wyjątków przy losowaniu rywali w rozgrywkach piłkarskich może dać szansę na uniknięcie rozlewu krwi, to bez wątpienia warto, by kibice na całym świecie mieli tego świadomość. Bo choć Bill Shankly mówił, niektórzy ludzie uważają, że piłka nożna jest sprawą życia i śmierci. Jestem rozczarowany takim podejściem. Mogę zapewnić, że to coś o wiele ważniejszego. To jednak nie warto, by z tego powodu tysiące ludzi umierało w wojennym froncie. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Czy w ogóle znaliście tego typu historie? Oczywiście zachęcam gorąco do dyskusji w komentarzach. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Oczywiście jeśli chcecie, możecie również pozostawić pozytywną ocenę w celu poprawienia zasięgów. Ja wam więcej czasu nie zabieram, dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.